Przygodę z siatkówką Głuchowicz rozpoczynała na Dolnym Śląsku. Pierwsze kroki stawiała w dwóch czołowych klubach naszego regionu.
Zaczynałam przede wszystkim Gwardii Wrocław, tu już tam grałam chyba z 8 lat, od Zbigniewa Barańskiego, właśnie jestem jego wychowanką. Później przeniosłam się do Trzebnicy, Klaudii Trzebnicy, gdzie grałam rok. Właśnie walczyłyśmy awans do pierwszej ligi. No ale od zawsze mi się marzyła Ameryka. Zawsze chciałam tam coś na świat wylecieć. Chciałam właśnie zwiedzać, taka żądna przygód byłam.
No i się udało, w dużej mierze za sprawą Agaty Dawidowicz, która grając na Florydzie do wylotu do USA namawiała inne czołowe młode siatkarki z Dolnego Śląska. Głuchowicz w ten sposób rozpoczęła swoją przygodę z Arkansas City. Z koledżem z tego rejonu Stanów Zjednoczonych odnosiła sukcesy drużynowo i indywidualnie.
Zrobiłam niesamowite postępy, moje przyjęcie, zagrywka z wyskoku, wszystko. No i zauważyli mnie inni trenerzy, od razu zaczęłam dostawać MVP, All American, wszystko, a to naprawdę bardzo wielkie osiągnięcia. No i pierwszy rok, jak przyjechałam, zdobyłyśmy Mistrzostwo Stanów, co w ogóle wow, niesamowite, każdemu życzę takie przeżycie. Pamiętam, że jak przyjechałyśmy po Mistrzostwach Stanów, to całe miasto nas czekało, mieliśmy eskortę policyjną, wszystkie gazety o nas pisały.
Duży wkład w ten sukces miała nasza zawodniczka. Nie umknęło to uwadze doskonałych amerykańskich skautów. Zaowocowało to przenosinami na Florydę. Głuchowicz swoją osobą zainteresowała wielu trenerów uniwersyteckich. Wybór nowego miejsca swojej kariery mógł być jednak tylko jeden.
Miami to marzyło mi się od zawsze, tak naprawdę. Jak przyszłam do koledżu, powiedziałam trenerkom, trenerko, ja to jak będę wybierać za 2 lata szkołę, to ja bym tak chciała Florydę, jakby się dało. <laughs> No, trenerka, no dobrze. No i Miami, no wiadomo, piękne, wielkie miasto. No i byłam tam na wizycie, uniwersytet ogromny, naprawdę siatkówka na bardzo wysokim poziomie. Tak jak u nas pierwsza liga, ekstraklasa, naprawdę. Dziewczyny zrobiły na mnie wrażenie, czyli czuję, że mogę się rozwijać cały czas.
Martyna Głuchowicz na Uniwersytecie w Miami będzie grać przez najbliższe 2 lata.
Gluchowicz, Martyna Gluchowicz.